Frillish to wodny duch wprowadzony w generacji piątej z bardzo wyraźnym dymorfizmem płciowym. Na poziomie 40 ewoluuje on w Jellicenta. Ja jestem Kataku i dziś za sprawą tego komentarza przedstawię wam te dwa ciekawe Pokemony. Zapraszam do oglądania. Standardowo, jeśli film wam się spodoba, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie łapkę oraz komentarz z propozycją kolejnych Pokemonów, którymi miałbym się zająć. Zapraszam was również na Discord Pokemon Polska, gdzie znajdziecie dużą społeczność naszego ulubionego uniwersum. A teraz zaczynajmy. Zaczniemy sobie od Frillisha. Jego kategoria to unoszący się Pokémon, a japońska nazwa to Pururiru, co jest kombinacją japońskiej onomatopei Puru Puru, mającej naśladować odgłos trzęsienia się, oraz angielskiego słowa frill oznaczającego falbankę. Może posiadać abilitkę Water Absorb lub Cursed Body. Water Absorb sprawia, że gdy Pokémon z tą zdolnością zostanie trafiony ruchem typu wodnego, jego HP zostanie przywrócone o 1/4 jego maksymalnego HP, a ruch nie będzie miał na niego wpływu. Natomiast Cursed Body sprawia, że gdy Pokémon z tą umiejętnością zostanie trafiony ruchem zadającym obrażenia, istnieje 30% szans, że wyłączy ten ruch atakującego Pokémona na 4 tury. Ponadto Frillish może posiadać również ukrytą abilitkę o nazwie Dump, która uniemożliwia wszystkim Pokémonom użycie ruchów takich jak Self-Destruct, Explosion, Mind Blow oraz Misty Explosion. Mierzy 120 cm oraz waży 33 kg. A tak prezentuje się jego Shiny. Frillish to Pokémon podobny do meduzy, przypominający młodego członka rodziny królewskiej. Niezależnie od płci ma okrągłą głowę z kępką przypominającą koronę i 5 przypominających macki wyrostków. Dwa z nich służą za ramiona, a 3 za dolną połowę ciała. Posiada owalne oczy z białymi źrenicami i kołnierz na szyi. Samiec jest niebieski z gładkimi wyrostkami i trójkątną koroną. Ma czerwone oczy z niebieskimi twardówkami i proste rzęsy na każdym oku, a jego kołnierz jest falisty. Jako samica Frillish jest różowy, z falistymi wyrostkami i okrągłą koroną. Ma niebieskie oczy z czerwonymi twardówkami i zwiniętą rzęsą na każdym oku. Jego kołnierzyk jest z falbanką. Forma żeńska zawsze jest uśmiechnięta, podczas gdy męska wydaje się być zawsze niezadowolona. Frillish żyje w norach około 8 km pod powierzchnią morza. Z tego powodu radzi sobie w ekstremalnie ciemnych warunkach morskich i pod wpływem wysokiego ciśnienia. Jest mięsożerny, delikatnie unosi się z falami do czasu, aż może uderzyć w ofiarę. Powoduje odrętwienie zdobyczy za pomocą trujących kolców i zabiera ją do swojej głębokiej jaskini.
Jego ramiona są wypełnione dziesiątkami tysięcy jadowitych żądeł. Istnieje legenda, według której Frillish został stworzony z przemienionych mieszkańców zatopionego starożytnego miasta. Frillish żeruje na Magikarpiu oraz Lanturnie. Samice tego gatunku mają nieco dłuższe żądła na ramionach, podczas gdy samce posiadają większe kołnierze. Męski Frillish zadebiutował w anime w 10. odcinku serii Black and White pod tytułem Arrival Battle from Club Champ, gdzie był on własnością Tripa. Ten użył go w swojej walce z Ashem i był w stanie pokonać nim zarówno Pidowa, jak i Snivy'ego głównego bohatera. Natomiast żeński Frillish po raz pierwszy pojawił się w 37. odcinku serii Black and White pod tytułem A Fishing Connoisseur in a Fishing Competition, gdzie została złapana przez Biankę podczas zawodów wędkarskich. W grach po raz pierwszy można było go złapać na drodze numer 4 w Pokémon Black oraz White. Japoński prototyp nazwy tego Pokémona to Purunsu. Chociaż istnieje kobieca grafika Dream World, każdy Frillish lub Jellicent przesłany do Global Link będzie korzystał z grafiki męskiej, niezależnie od płci. Frillish i Jellicent mieli być pierwotnie Pokémonami czysto wodnymi. Typ Ghost został im dodany ze względu na balans gry, choć Ken Sugimori zauważył, że ich projektant był mocno rozczarowany tą zmianą. Jego design opiera się na Nurarihyonie, meduzowatym yokai przedstawianym jako albo demoniczna meduza, albo jako mężczyzna podobny do meduzy, noszący wyrafinowane, a czasem nawet królewskie ubrania. Może opierać się również na Kurage no Hinotama, rodzaju błędnego ognika podobnego do meduzy. Możliwe również, że nawiązuje do prawdziwych meduz, takich jak Stygiomeduza, zwana również jako Phantom Jelly. Jest to bardzo rzadko spotykana meduza głębinowa z ramionami przypominającymi tkaninę. Jednak dwa większe ramiona, które posiada Frillish, są bardziej podobne do ramion kałamarnic niż macek prawdziwych meduz. Podział na płcie Frillisha jest natomiast inspirowany wizerunkiem książąt i księżniczek. Szczególnie odnosi się do strojów monarchów z czasów wiktoriańskich. Sama nazwa Frillish zaś jest kombinacją angielskich słów frill, czyli falbanka, oraz jellyfish, czyli meduza. Przechodzimy do Jellicenta. Jego kategoria to również unoszący się Pokémon, a japońska nazwa to Burungeru, co jest kombinacją japońskiej onomatopei Burun Burun, która ma naśladować odgłos wstrząsania czymś, oraz japońskiego słowa geru, czyli żel. Posiada ten sam zestaw abilitek co jego preewolucja, czyli Water Absorb, Cursed Body oraz ukrytą abilitkę Dump. Mierzy 2 metry 20 cm oraz waży 135 kg. A tak prezentuje się jego shiny.
Jellicent to duży Pokémon podobny do meduzy, którego wygląd różni się w zależności od płci. Obie płcie mają 5 macek, z których dwie są długie z końcówkami w kształcie płatków. Pozostałe 3 są krótkie i zwężające się. Jego oczy są niebieskie z czerwonymi twardówkami i otoczone dwiema rzęsami. Usta są czerwone i mają kształt serca. Jellicent może wchłaniać wodę morską i wyrzucać ją z głowy, co pozwala mu poruszać się w morzu. Skład ciała Jellicenta jest podobny do wody morskiej. Ławice tych Pokemonów są znane z gromadzenia się w poszukiwaniu zdobyczy podczas pełni księżyca. Żaden statek wycieczkowy ani tankowiec, który wędrował po oceanach zamieszkiwanych przez Jellicenty, nigdy nie został odnaleziony. Podobno Pokemony te wciągają owe statki do morza i żerują na ich pasażerach. Im więcej wyssie z kogoś energii, tym większa staje się jego korona. Jellicenty budzą duży strach wśród rybaków. Obie płcie tego Pokemona w anime zadebiutowały w 78. odcinku serii Black and White pod tytułem Guarding the Guardian of the Mountain, gdzie były własnością Rizzo. Zostały użyte do walki z dziką Volcaroną i Krokorokiem Asha, ale po chwili zostały pokonane przez Beartricka Brysena. Jego design, tak samo jak jego preewolucji, opiera się głównie na Stygiomeduzie, Nurarichionie oraz Kurage no Hinotama. Ma również wspólne cechy z meduzą koronną i Catostylus mosaicus. Falbanki i kołnierzyki Jellicenta wzorowane były na typowym stroju monarchy. Wygląd samca wzorowany jest na wyglądzie króla, podczas gdy wygląd samicy na wyglądzie królowej. Niebezpieczna tendencja Jellicenta do żerowania na ludziach w samoobronie swojego siedliska jest prawdopodobnie oparta na kostkowcach i innych wysoce jadowitych gatunkach meduz, zdolnych do zabijania ludzi. Patrząc na jego skłonności do niszczenia statków i żerowania na ich załodze, posiada również cechy wspólne z potworami morskimi, takimi jak kraken. Sama nazwa Jellicent zaś może być kombinacją angielskich słów jellyfish, magnificent, czyli wspaniały, oraz translucent, czyli półprzeźroczysty. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że teraz wiecie o tych Pokemonach nieco więcej. Jeśli tak, to będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie łapkę oraz komentarz z propozycją kolejnych Pokemonów, którymi miałbym się zająć. Wpadajcie też na Discord Potiony Kataku, gdzie zawsze informuję was o nadchodzących filmach, Discord Pokemon Polska oraz TikToka. Tymczasem ja się z wami żegnam, do usłyszenia, hej!